Witam z tej strony xdomcia, witam Was w kolejnym odcinku z BlockStarPlanet na moim kanale. Dzisiaj dodali mega super rzeczki do BSP. Dlaczego? Już Wam mówię, patrzcie, mamy taki polski ślad i po prostu dodali polski ślad i w ogóle moim zdaniem to jest taka faworyzacja troszkę Polski, bo nie było innych śladów, w sensie ślady się pojawiły w Turcji, co nie? Chyba, no tak, w Turcji. I jakby potem już nie było takich krajowych śladów na przykład, a teraz robili ślad jakby z flagi Polski, więc no w sumie fajnie, mega fajnie, patrzcie jak fajnie. I w ogóle właśnie, patrzcie co tu stoi. Nasz wymarzony gadżet, który miał być i jest. Patrzcie, mamy pierogi na BlockStarPlanet, możemy się nimi poczęstować, nie wiadomo z czym są, bo nie widać, ale mamy pierogi, więc możemy sobie się nimi poczęstować. Jest ich trochę dużo, no jest ich dużo, a leci po jeden, więc dla każdego na pewno wystarczy. Co więcej, mamy jeszcze nowe klocki, ale na początku przeczytam tutaj tą wiadomość od BSP. Cóż, nazwanie Polską idealną może być delikatną przesadą, ale temu krajowi naprawdę niewiele brakuje. Przepraszam bardzo, dlaczego przesadą? Polska to jest najlepszy kraj na świecie i proszę, proszę mi nie obrażać Polski. Moja najnowsza kolekcja jest niewielka, lecz wspaniała. Klocki soli, pierogi i ślad w kolorach flagi. Czego tu nie kochać? Dobra, mamy tutaj, tak to wygląda, no dobra, mało rzeczy, ale w sumie są fajne, bo naprawdę, ja już w sumie sobie te klocki kupiłam, te nowe. Mamy tutaj klocek soli i mamy tutaj klocek podłoga kopalni soli, więc możemy sobie je w sumie przetestować na świecie jeszcze. O tak, dobra. Zrobimy sobie jakąś czarną podłogę. I dobra, teraz przetestujemy te klocki. Mamy tutaj, nie wiem, sól. I dobra, tak to wygląda tutaj, o, w ogóle mam nadal ten polski ślad. Tak to wygląda, tak wygląda nasza sól. W sumie w przybliżeniu nie jest aż taka ładna, ale tak to ona jest przecudowna, widzowie. Ej, na przykład zrobimy sobie taką ścianę, słoną <laughs> ścianę i w sumie na ścianie to nie wygląda aż tak ładnie, ale na przykład jak jest na przykład, nie wiem, taki bardziej mroczny ten kolor, na przykład taki, albo ten jak w świecie VIP jest i jak te wszystkie właśnie kolory ze sobą tak zgrają, o, na przykład taki, to naprawdę wtedy jest bardzo ładnie. Dobra, teraz przetestujemy sobie tą podłogę, podłoga kopalni soli i to wygląda jak taki, to przecież wygląda jak jakiś taki miód, nie wiem jak to nazwać, ale to wygląda jak klocek miodu moim zdaniem. Nie wiem czemu, ale to jakby wygląda jak klocek miodu, nie wiem, zmienimy sobie kolor. Moim zdaniem to się na podłogę nie nadaje, tylko na jakiś klocek miodu. W sumie, patrzcie, jak nie macie miodu, to możecie sobie kupić ten klocek i patrzcie, wygląda jak miód, wygląda jak miód, więc no możecie sobie użyć, nie? No i co, ale w ogóle naprawdę ten ślad jest mega fajny, ale na przykład gdybym miała takiego polskiego skina, na przykład, czekajcie, zmienię na polskiego i patrzcie, teraz ten ślad pasuje mega dobrze, patrzcie, Widzicie, jak te kolory są dobrze dopasowane teraz, więc jakby ten... Czemu ten ślad, ta flaga Polski się zmienia? Patrzcie, jak chodzicie tak, to tutaj to już jest Monako, to już nie jest Polska. Patrzcie, tu jest Monako, a tu jest Polska, czyli dwa w jednym. No można i tak w ogóle, patrzcie, jak to się buguje. Mega bug, naprawdę. W ogóle polecam wchodzić codziennie na BSP, bo ten, kto nie ma VIP-a, może go dostać. Już większość osób dostało, w sensie naprawdę wiele osób dostało i musicie wchodzić po prostu codziennie na BSP. Nie wiem, czy to teraz tak działa, że możecie od dzisiaj, ale na przykład Mikołaj dostał VIP-a. Nie wiem jeszcze, kto dostał. Wielka fanka, która już go nie ma, bo niestety no przykro, ale no już jeden dzień minął, więc jakby no, wielka fanka już nie ma. Nie wiem, dużo osób dostało VIP-a na jeden dzień albo dwa, no i tak. Więc dziękuję Wam, widzowie, za oglądanie tego krótkiego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, subika, no i cześć!